Sześć drużyn wzięło udział w turnieju mikołajkowym piłki nożnej, który odbył się w niedzielę w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy Alei Partyzantów. Gospodarzem zawodów był klub Puławiak Puławy, który wystawił dwie drużyny. Również dwa zespoły reprezentowały barwy klubu Champion Pionki. Oprócz nich w turnieju wystąpili także zawodnicy Akademii Cisowianka Drzewce oraz Powiślanki Lipsko. W turnieju brali udział zawodnicy z rocznika dwa tysiące trzynastego i młodsi. Po zaciętych meczach zwycięstwo w turnieju zapewniła sobie pierwsza drużyna zespołu Champion Pionki. Drugie miejsce przypadło gospodarzom, czyli Puławiakowi, zaś brązowe medale trafiły do młodych piłkarzy Powiślanki Lipsko. Najlepszym zawodnikiem turnieju wybrano Borysa Mazurka z Czempiona Pionki. Królem strzelców okazał się jego kolega z drużyny Miłosz Mazur, zaś za najlepszego bramkarza uznano Jakuba Malca z Powiślanki Lipsko. Zawodnicy każdej z drużyn otrzymali pamiątkowe medale oraz inne upominki. Rywalizacja toczyła się w duchu fair play i wspaniałej mikołajkowej atmosferze.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil. Twoje auto jest w rękach profesjonalistów.